Zostaw tutaj łapkę w górę w ciągu 5 kolejnych sekund, jeżeli chciałbyś, aby roboty zostały usunięte. Hej, cześć, siemanko moi drodzy, ja jestem KelTi i witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Dziś pokażę wam sposób, jak skontrować kogoś w robocie, powiem wam o odejściu ninja z Twitcha oraz kilku innych ciekawych rzeczach. Przypomnę jeszcze oczywiście o subskrypcji z dzwoneczkiem na moim kanale, ponieważ lecimy po 3000 subów do końca wakacji, a to, czy mi się to uda, zależy tylko i wyłącznie od was. Jeżeli mnie lubisz i chcesz mnie wesprzeć, to możesz też wpisać mój kod w sklepie KelTi Podłoga, będę ci bardzo wdzięczny, a teraz już zapraszam do oglądania. Pewnie duża część z was nienawidzi robotów, które są aktualnie w grze. Muszę przyznać, że są one ociupinkę, odrobinkę, troszeczkę za mocne. Istnieje jednak sposób na łatwe obronienie się przed nimi i szybkie zabicie osób sterujących robotem lub samo podkradnięcie komuś robota. Do zrobienia tego będziecie potrzebowali bugi bomby i trochę szczęścia. Gdy widzicie, że zbliża się do was robot, a wy nie wiecie, co zrobić, bo wiecie, że nie macie z nim totalnie żadnych szans, to jeżeli w swoim ekwipunku posiadacie bugi bombę, po prostu rzućcie ją w robota. W tym momencie osoby lub osoba, która siedzi w robocie, powinna zostać z niego automatycznie wyrzucona i powinna zacząć tańczyć. Na okres działania bugi bomby nie można wejść do robota, ani jak to działa bugi bomba, nie można zrobić praktycznie nic. W tym momencie, jeżeli jesteście blisko kogoś takiego, to możecie wziąć po prostu robota i uciec od miejsca zdarzenia lub zabić osobie, które udało wam się, że tak powiem, wypłoszyć z robota. Wydaje mi się, że zabicie oponentów jest mimo wszystko lepszą opcją. Bugi bomby to chyba jedyna, a na pewno najlepsza, skuteczna kontra na te przez wielu graczy znienawidzone mechy dodane do Fortnite w tym sezonie. Za to już dziś tajemnicze urządzenie zostało dodane do plików Fortnite. Mówię tutaj o czymś, co nosi nazwę Rift Beacon Treat. Najprawdopodobniej ma to związek z riftami, tak jak słyszycie po samej nazwie, oraz może mieć to związek z całym motywem przenoszenia się w czasie w tym sezonie. Według leakerów jest ono w plikach związanych z trybem Battle Royale oraz w jakiś sposób łączy się z Tilted Town, czyli nową wersją Neo Tilted, która już niedługo pojawi się w Fortnite na miejsce aktualnych Neo Wykrzywionych. Zobaczcie sami, jak to urządzenie wygląda. Znamy także dźwięki, które będzie wydawać, ale zgaduję, że większość z was po prostu zanudziłyby one na śmierć. Teraz widzicie za to efekt, który przypisany jest do tego czegoś. Nie wiadomo jeszcze dokładnie, do czego całe to urządzenie będzie służyć, ale może to właśnie ono będzie cofało miejscówki w czasie lub utrzymywało ich stabilność tak, aby nie stało się nic niepożądanego. Wszystko zobaczymy wraz z biegiem wydarzeń. Kolejna wiadomość ze świata. Ninja odchodzi z platformy Twitch TV. Jeżeli ktoś z was ogląda Ninja, to zapewne wiecie, że nie streamuje on już na Twitchu. Niedawno skończyła mu się umowa z tą platformą, a Microsoft, którzy posiadają Mixera, czyli coś, co działa jak Twitch, sprytnie to wykorzystali. Zawarli oni z Ninją umowę o przeniesienie się właśnie tam. Od teraz oglądać Ninja możecie już tylko i wyłącznie na Mixerze. Patrząc na to, jaki Twitch jest duży, to ich to za bardzo nie ruszyło, ale na pewno stracili oni wielu użytkowników. Ale skoro Microsoftowi udało się przekupić Ninja, to czemu i inni duży twórcy nie mieliby tam przejść za sprawą jakiegoś lepszego kontraktu? No właśnie, ile w sumie Ninja dostał od Mixera za rozpoczęcie streamowania właśnie tam? Nie znamy dokładnych liczb, a pogłoski są różne. Niektóre źródła podają, że 100 milionów dolarów, a jeszcze inne, że nawet 900 milionów dolarów. Wyobraźcie sobie, jak wielkie to są pieniądze. Mi wydaje się jednak, że ta zmiana potrwa tylko i wyłącznie do momentu skończenia się umowy Ninja z Mixerem, a następnie Ninja czym prędzej wróci na Twitcha. Na pewno jednak platforma od Microsoftu przez ten czas zyska wielką popularność i stanie się jedną z większych w tym rodzaju. Ostatni news na dziś dotyczący stęchłego składu. Zaczynają zachodzić na nim różne dziwne zmiany. Jedną z ważniejszych z nich jest to, że na dachu jednego z budynków pojawił się teleskop skierowany w stronę meteorytu. Wygląda na to, że ktoś zaczął interesować się tym zjawiskiem. Poza tym od startu sezonu 10 zaszło tam jeszcze kilka mniejszych zmian, które właśnie widzicie na ekranie. Trzeba przyglądać się tej miejscówce, bo kto wie, może odegra ona większą rolę, niż nam się tak naprawdę wydaje. A tymczasem to by było na tyle w tym filmie, mam nadzieję, że Ci się spodobało. Jeśli tak, zostaw tutaj łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał wraz z dzwoneczkiem, a ja już się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!